5 zachowań współzależnych w relacji. Jesteś skoncentrowana na potrzebach drugiej strony, partnera albo partnerki, i nie jesteś świadoma tego, czego ty potrzebujesz. Zastanawiasz się, czy jesteś wystarczająco dobra dla swojego partnera, dla swojej partnerki i kwestionujesz swoją wartość. Boisz się stawiać granice, boisz się wypowiadać swoje zdanie, bo w przeszłości Twoje doświadczenia były takie, że kiedy stoisz za sobą, kiedy mówisz, co myślisz, kiedy też dbasz o swoje wartości, to jesteś oceniana, odrzucana i krytycznie się do Ciebie ludzie odnoszą. Obawiasz się, że zostaniesz porzucona albo odrzucona i